Yo, z tej strony Fioletowy Bambus i mam zaszczyt zaprosić Was do oglądania którego to już odcinka, chyba już na 10. odcinka z serii Zagrajmy w The Pride of Taern, chociaż nie jestem tego pewien, ale co tam. Mówiłem tak, że w poprzednim odcinku, że zacznę nagrywać, znaczy ten odcinek już po tamtym, ale niestety tak się nie stało, ponieważ jak patrzyłem, tamten film dużo ważył i mogłoby mi się nie zmieścić na dysku i byłby problem z nagraniem. Ale nagram teraz, myślę, że nie będzie problemu, zalogujmy się. Popijam sobie tutaj ciepłą herbatkę, o, odpocznę jeszcze szybko, tak. I mamy tutaj coś do zrobienia. Wybory sołtysa, czy na ramię broń? Tu. Tak, no to zrobimy wybory na sołtysa. Zobaczymy, co tam trzeba zrobić. A dokładniej... Tak. Roman zlecił ci odpytanie mieszkańców wioski na temat jego szans na zostanie sołtysem, a więc pójdziemy zaraz podpytać, co tam ludzie sądzą. Czy w ogóle ma jakieś realne szanse zostać sołtysem. Jak tak bardzo mu się chce być sołtysowanym. Dobra. Bo trochę wczytuję. No, poczekamy, nigdzie się nie śpieszymy, to można trochę coś tam ponagrywać. Okej, no szybciej już nie ma co, no. Dobra. No i udajemy się tam, gdzie mieszka Roman, czyli gdzieś tam na lewo. Zobaczcie, ile ma pieniędzy. Było 1813, no chyba nie jest najgorzej. No jesteśmy nawet ładnie ubrani. Teraz już całkiem inaczej wygląda, taki respekt budzimy może. No. O, kurka siła, będzie trochę wczytywać. No ale ja się tam nie martwię tam. Czyta szybko i po problemie. Okidoki, okidoki. Aż chcę, włączę czat. Może zobaczymy, jak chcę tutaj, jakie tutaj, no... Kurde, jak to powiedzieć? O, poziom hard polskiego, języka polskiego będzie. Pewnie. Poziom max hard. Coś czuję. Ale spoko.
No to pójdźmy teraz tam poszukać tego Romana. To jest chyba, znaczy no to jest Roman i on tam zlecił nam tak. No spoko. I teraz idziemy podpytać. No to najpierw może zaczniemy od tej gościówki. No nas se spaceruje, spoko. Znaczy ja se spaceruję, tak. Dobra, to może pójdźmy do tego gościa. O jest. Kogo byś chciał na sołtysa? O. Sołtysa? Romana kogo? Prawy z niego człowiek. I dobry chłopina. Jak kto ma być sołtysem, to Roman. Tylko i każdy. A, Roman tylko i każdy tutaj ci tak powie. Konkretnie z was ludzie, Zdzisław, dzięki. Spoko, no to pójdźmy. A, już wykonaliśmy, chyba mamy wrócić do Romana. Znaczy mogę spróbować porozmawiać z innymi. Z tym... No to może porozmawiam z kimś innym, zobaczę. Co ona powie nam? Bywaj. Nie, no dobra, to teraz pójdę może właśnie do Romana, przekażę mu te informacje. Roman, kochają cię tu. Wybór masz już w kieszeni. Ta, w kieszeni. Teraz kochają, ale poczekaj, jak te kanalie Marko i Marcela zaczną knuć. Łatwo chłopom w łbach namieszać. Czasem sami nie wiedzą, czego chcą. Od tego mnie mają. Muszę chłopom pokazać, kto tu jest prawy i sprawiedliwy, a kto złodziej. No spoko. No i co? No to zapytajmy, czy ma jakiś plan. A żebyś wiedział, pierwsze obrzucić gnojem tę <clears throat> Marcelę, potem tego złodzieja Marko. To nie będzie trudne, bo się w gnoju taplają. Ło, jaki on jest taki już wieśniak widać. Tylko trzeba mi to tak pokazać, żeby każdy we wiosce zobaczył i uwierzył, jakie z nich i złodzieje. Okej. Jak mam ci w tym pomóc? Dużo się gada, że Marcela coś tam z ratuszowymi, żeby robotę w ratuszu dostać. Podpytaj tam jakiegoś strażnika, niech powie co i jak było i z kim. Opowiesz potem wszystko na radzie wioski. W porządku, ruszam do miasta. No i otrzymaliśmy 300 sztuk złota, nie będziemy się tam wtedy wykłócać. Tam była właśnie tam była opcja, żebyśmy powiedzieli, a gdzie nasze 300 sztuk złota? A to my jesteśmy tacy kulturalni, sami dostaliśmy te 300 sztuk złota. Mamy się tam kogoś zapytać. Dokładnie, o chyba tego gostka, tego strażnika. Tak. Panie strażniku, imię Marcela coś mówi? Nic, a nic. No dobra, a teraz? O, przypomniałem sobie. A widzisz, już łapóweczka, coś tam, no. Działa, działa. Kręciła się taka jedna to tu i tam obleciała pół mojej kompanii. W końcu wpadło w oko kapitanowi Friedhelmowi. Skończyło się tak, że wielka miłość do kapitana była tylko po to, żeby ta <clears throat> nakradła tajnych informacji handlowych i sprzedała je kupcom. Co się stało? Jak to wyszło na jaw?
Chcieli ją wieszać i bardzo dobrze. Została skazana. Dobra, skomplikowana sprawa, dobra. Mhm. Już tak trochę omińmy. Roman to złodziej? I to jaki? Sam zobacz, idź do handlarki. To czemu go nie zamkniecie? Kogo ta łachudra obchodzi? Chrobak nie wniósł skargi, a złodziejowi się kariery zachciało. Dobra, pogadam z handlarką. Najpierw jednak zajmę się Marcelo. Do zobaczenia. Dzięki. Dobra, i straciliśmy te 50 zł, no ale to oczywiście nie będzie z tym większych problemów. Dowiedzieliśmy się chyba coś tam 3 po 3, że ten Roman jest jakimś złodziejem czy kimś. No, ładnego mam zleceniodawcę, jak widzę. To nie wiem, to jest jakiś handlarz czy handlarka? Nie, to jest przewodnik. No to jest hasher. Mamy pogadać z jakąś handlarką, może gdzieś ona tu będzie. Coś czuję, że to gdzieś tutaj jest. Urszula jakaś i tu jest Katarzyna jakaś. No to nie wiem, zobaczmy. Może tutaj coś nam będą chciały sprzedać. Bywaj. I bywaj. No niestety tutaj nic nie widzę. Gdzieś tutaj iść do Unena. A, do Unena. Spoko, do Unena pomyliło mi się. To jest przewodnik, to jest chyba Unen. Tak. Witaj, słyszałem, że zbierasz stare dokumenty. Nie od razu są stare. Dobra, spoko, nie, no. Już coś zrobiliśmy, obwieszczenie jedno. I idziemy do handlarki. Spoko, handlarka jest gdzieś tam. Strzałka nas pokieruje. O, to jest handlarka. Tak, tak. Tak, tu koło niej szczur, jakie są. Do tych chcę i do przekupki, tak. Jaja prosto z kury, od kury, taniej niż u tamtej złodziejki. O, widać jakaś stara babka, co tak jakby no, na targu sprzedaje. Widać, co masz tu ciekawego? Warzywka, owoce, owocki, samo świeże, zdrowe, jeszcze nawozem pachną. Pełno... Nawozem pachną? O, to widzę właśnie jakie zdrowe. O, nieładnie, nieładnie. Pewnie, no, znaczy dobre. Spoko, jak dla ciebie one są dobre, to spoko. Mhm. Coś gadam, coś gadam, nie chce mi się tego wszystkiego czytać. Ło, straciliśmy jeden złota, no to jest takie drogie. No spoko. No to teraz wracamy do Romana, właśnie opowiedzieć mu, że się coś o nim dowiedzieliśmy, o tym, że zdobyliśmy jakieś papiery na tą Marcelę. No wróćmy.
Dzisiaj nie chcę nagrać długiego odcinka, zrobię tylko tą misję i chyba tyle mi wystarczy. Bo właśnie w międzyczasie będę musiał podekspić na ten 13 level. Może, jeżeli nie, no to trudno. I postanowiłem, że odcinki z Taernu będą się pojawiały raz na tydzień, ale będą to, no na maksa będę jednak kręcił, znaczy jak się da, tak najlepiej, najciekawiej może. Roman, mam papier na Marcelę, spoko. Marcela miała, o teraz możemy coś poczytać. Papier jaki? Gadaj, bo w czytaniu wprawy nie mam. <laughs> Czekajcie, dopiję sobie herbatkę. Okej. Marcela miała wyrok w Trentis, ledwo z życiem uszła. O to takich, dobra. Słyszałem, że i ty święty nie jesteś. Co? Kto ci nagadał? A, te kundle Marko i Marcela już swoją robotę robią. Nawet tobie we łbie mieszają. Jakby... Dobra, widać, że to jest jakiś wieśniak, który też nie jest zbyt dobry. I tylko właśnie mamy tą Marcelę i tego gościa tam, no, że tak powiem, żeby oni tak trochę na tym ucierpieli. No ale spoko, tam mamy robotę, no to ją wykonajmy. Tu widzę, coś jest. No bardzo fajne, że dają nam wskazówki, to jest bardzo pomocne. Coś wzięliśmy i tak. Odnajdź, ukryć, przeszukać do... Podpytaj mieszkańców wioski, gdzie Marko lubi się kręcić, lub poszukaj tej jaskini na własną rękę. Właśnie, no to teraz będzie trochę trudniej. Mam nadzieję, że tu szybko kogoś tam nie będzie problemów. O, widzę, tu jakiś gościu też robi tego questa. Zobaczymy, kto to. O, czwarty level, oho, ho, to my to mamy ósmy, to byśmy go pokonali pewnie. Widzę, że jakiś łacha chodzi. O, to nie. O, już, jakiś mieciu jest. O, mieciu, mieciu. Ten Marko mnie ciekawi. Gdzie on łazi po nocach? Po nocach to nie wiem, ale za dnia często do jaskini. O, dzięki. A właśnie do jakiej jaskini? Czekaj. Za wieżą strażnicą chodzi. A, czyli tam, dobra, spoko. Już wiem. Idziemy poszukać tego Marko. Nie, czekajcie. Marko. Markego, o, Markie. Nie wiem, tam ciężko to odmienić. A i co mnie to obchodzi? O, do tej jaskini gdzieś chodzi ten facet. Ten Marko. No, tutaj. Tak, tu widzę gobliny. Może byśmy ich pokonali. Możemy tam spróbować. Zobaczę, jaki ma level. I to jest Marko, tak. Nie, to jest pustelnik. Witaj, dziadku, mam na imię Bambus. Marko, leśnik. Znasz takiego Marko? A do czego go potrzebujesz? Jego do niczego. Szukam dokumentów. Podobno kradnie, ale nikt mu tego nic nie udowodnił. A kto twierdzi, że Marko to złodziej? Roman. Kandyduje na sołtysa tej wioski przy Trentis. Roman, powiadasz? Nie wiem, czy wiesz, co Emilka z nim miała. Myślisz, że czemu uciekła do miasta od tatusia? Bo ją bił? No to na pewno też, ale nie tylko. O, to może być coś ciekawego.
Włóczyłem się w okolice Trentis. Wiele lat temu to było, jak zobaczyłem, jak biegnie młoda dziewczyna. Dziecko prawie, a krew po nogach stróżką cieknie. Ojciec za nią. Strażnicy go zatrzymali, a dziewczynę przygarnęli. Za cholerę nie chciała wracać do domu. Zaopiekował się nią ten Darko. Chyba źle na tym nie wyszła. Dzięki, pustelniku. I no to pójdźmy sobie tutaj, coś widzę, że coś tu jest. Tak, no to rozkopujemy i dostaliśmy rejestry. Rejestry Marka, powróćmy do Romana. Pewnie mu opowiemy o tym, co się dowiedzieliśmy, że jest jakimś tam łachmanem, złodziejem i nie tylko. Ale widać, prosty chłop ze wsi, nie wie co robi, to może mu wybaczymy. Okej. Szczerze, ja bym nie wiem, czy bym chciał kandydować na sołtysa takiej wsi. No zależy, ile bym kasy dostawał, no. Nie wiem, ile on za to dostanie, no, widzę, jakiś interes chce zrobić, no ale chłop ze wsi nie zna się, widać. Roman, kwity są na Marcosołu. Zadowolony? No konkretny chłop z siebie. Masz tu szklaneczkę bimbru, wypijmy za sołtysa Romana, bo teraz to mi Marko i Marcela naskoczyć mogą. O, różne plotki o tobie po mieście chodzą, ale nie daję im wiary. Zdrowie. Co masz na myśli? O, już chcieliśmy z nim wypić, a ten już coś tam... Same plotki, że podkradasz i takie tam. Ja podkradam? Ja? Plotki mówię, nic się nie martw, do zobaczenia na Radzie Wioski. Ty już jesteś tu sołtysem. Dobra. I teraz idziemy do Rady Wioski. I tak, niedługo, długo oczekiwana Rada Wioski ma w końcu się zebrać. Wszyscy kandydaci z zapartym tchem czekają na to, co powiesz. Wiesz dużo, o wiele więcej niż by sobie życzyli. Przyszłość tej wioski i ich mieszkańców zależy ode mnie. Łohoho, powiem wam tak. Ja tak trochę omijałem te teksty i w ogóle, ale chyba mamy pracować dla Romana, więc pracujmy już dla niego. Może tam, o, widzę Rada Wioski. I tak, zgłaszasz się. Pan Bambus, Ternijczyk, od niedawna w naszej społeczności, łaskawie przyjęty przez imperatora na ziemię Haligradu. Słuchamy cię, co masz na myśli? O, powiem tak, niby pracujemy dla Romana, ale coś mi się zdaje, że w tej grze chcą, żebyśmy byli honorowi. I dostaniemy większą nagrodę za to, że wszystkich, że tak powiem, powiemy kto kim jest. A więc powiem tak, wszyscy kandydaci to mordercy i złodzieje, mam dowody. Wspomniani zerwali się z ławek. Oszczerca, ta przybłęda nie ma pojęcia, o czym mówi, przepędzić go ze wsi, ale to już. Ta przybłęda zaraz ci dam. Panie urzędniku, oto dowody ich zbrodni. W chacie panuje wrzawa nie do opisania. Te się drą pewnie. Cichaj! Urzędnik, to niebywałe, pokaż co tam masz. Przekazujesz wszystkie zgromadzone dowody. Niesamowite, w nagrodę... O! Właśnie myślałem, że dostanę nagrodę. Niesamowite. W nagrodę za swoją obywatelską postawę otrzymasz nagrodę. Zgłoś się do ratusza, znajdziesz mnie w holu. Tutaj już skończyłem, żegnam wszystkich.
Wieje, bo już są wkurzeni na mnie chyba za to, że ich ten... Ale co tam, wróćmy, zobaczymy, a już nikogo nie ma. Dobra, uciekliśmy. I ciekawe, co Roman teraz powie. On już nic nie powie. Dobra, bywaj. Tak, idziemy do ratusza już po nagrodę. Myślę, że dostaniemy większą nagrodę za to, że chyba właśnie powiedzieliśmy prawdę o wszystkich, aniżeli byśmy dostali od Romana, przynajmniej tak mi się to wydaje. Właśnie jestem takim honorowym, przynajmniej teraz. Tak. No i jak skończymy tego questa, chyba będziemy kończyć. W ogóle odcinek będzie on taki możliwe, że króciutki. A po co przedłużać? Nie wiem. Chociaż żeby on miał chociaż ze 20 minut, to może, albo ze 30 minut. Ech, jeden odcinek ma 38, drugi będzie miał 20, o, to nie wiem, nie wiem. A właśnie, gdzie ja pędzę? Nie no, dobra, dobijmy jeszcze te 3 minuty, żebym miał 20. Spoko. Tu jest chyba ten ratusz, mam nadzieję, bo jeżeli nie, to będzie problem. Tak, to jest ratusz. Tak, na hall. A on to jest chyba on. Witaj, Bambus. Imperium jest dumne, że przyjęło pod swój dach tak szlachetną osobę. Odkrycie tych kombinacji i machlojek to duża zasługa. Zachowaj dla siebie ten swój oślizgły język polityki. Była mowa o nagrodzie. <laughs> Haha, no, już się nie możemy doczekać. Oczywiście, w dowód uznania twojej obywatelskiej postawy otrzymujesz 2000 sztuk złota. Kwota jest zwolniona z podatku. Ło, to fajnie. Tylko podpisz tutaj i tutaj tak. Jeszcze na odwrocie. Dziękuję. Wielki dzięki, do widzenia. Dostaliśmy... Ile? 1000 doświadczenia. Łohoho. No, to mówiłem wam, że... A przed chwilą się zamartwiałem, że odcinek będzie króciutki. W sumie moglibyśmy go zakończyć, ale jak to by było bez wbitego levela? Tak, wbijmy jeszcze teraz ten 9. level i potem pomiędzy odcinkami już na piątkowy odcinek. Tak, ponieważ już się zmieni program, ale to możecie jakoś śledzić mnie na Facebooku czy na innych, albo na YouTubie, tam na informacjach w zakładki. Będzie się oczywiście zmieniać program emisji. Będą 4 filmy na tydzień, przynajmniej mam taką nadzieję. No bo teraz jednak tak trochę nie wyrabiałem. Ale okej, no to poeksmy trochę na tych różnych ludziach, czy może... O właśnie! A właśnie, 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 Zedy są. Zapomniałem, że jest coś takiego jak Z. No, już się odzwyczaiłem od Zedów. O, tutaj taran jest, o kurka siwa. Nie wiem, po co nam taran, on słaby jest dosyć na chwilę obecną dla nas jeszcze. Dobra, atak dwuręczny, atak dwuręczny cały czas bijmy.
Ej, no co to jest? Tak, dostaliśmy 2000 zł, już mamy około 4, ale nie wiem, czy mam, no już mam ze 4, ale nie wiem, czy mam tę kasę wydawać już na EQ. Może zostawię, zaoszczędzę, że tak powiem. O, dużo nam nie zostało, ale może pójdźmy zlecenie przyjąć, o. Zobaczymy, czy możemy. Tak, możemy zamówić zlecenie. No to ja nie mam nic przeciwko, już jeszcze tam odcinek będzie ciutkę dłuższy. <clears throat> Chyba nic się nie stanie. Już wykonaliśmy quest, już mam taki luz, że tak powiem. A nie chcę, żeby ten odcinek miał jakieś 19 minut. Będzie trochę dłużej, jest 25. Spoko, dałbyś coś zarobić? Dobra, już Co? A no, zedy, tak. Już się bałem, że to jakiś inny. Dobra. No i dostaliśmy zlecenie. Zabić 10 zedów, no to, że je zabijemy. Mam nadzieję, że przez to już wbijemy level. A jak nie, no to już dołoży nam trochę doświadczenia i złota nasz kochany ten kowal. Już nie pamiętam, jak on się jakiś Undir, czy coś w tym stylu, nie wiem. Dobra, pójdźmy na zedy. Szybkość respa, tu widzę jakiś gościu je pokonuje. A idź mi stąd, ja tutaj mam je pokonywać. Nie ty. Spoko, ojej, musimy zmienić tego tarana. O, przy okazji sobie odpoczniemy. Tak, przy okazji weźmy odpoczynek. A ja zmienię tarana. Mi nie jest potrzebny do końca ten taran na chwilę obecną przynajmniej, potem może go ulepszę. Zobaczę. No, atak dwuręczny i atak dwuręczny. I zapisz. Spoko. Ło, tamten gościu zginął w walce. O, coś cieniutko. Coś cieniutko, coś cieniutko, jak w walce zginąłeś. Dobra, musimy pozabijać te zedy. Widzę, że tu trochę osób gra teraz i chce pozabijać te zedy. Oj. Ej, no co jest? Znaczy dobrze, że on chociaż nas nie trafił, ale już trochę nam tej, że tak powiem, energii zeszło. No ale jak trafimy, to po prostu już koniec. Spoko, spoko, koko. O dobra, tu jest dwóch, tu jest dwóch, chodź. Musimy powalczyć, zabić tych dwóch. Musimy szybko, szybko, jest. Walczymy, zdążyliśmy. Myślę, że nie będzie zbytnio jakichś tam problemów. No nieźle. No, Zedy są praktycznie już nie mają żadnych argumentów przeciwko nam. I jeszcze tego Zeda pokonajmy.
Ten też chyba nie ma argumentów przeciw nam. Tak, nawet nie zdążył nic zrobić. No przykro mi, ale ja też muszę trochę expić. O, zdobyliśmy jagody. I co tam jeszcze? O, już mam prawie level. Ja chwilę odpocznę przede wszystkim z potrzeb energetycznych. O, tu widzę już dwa się zedy pojawiły. Zaraz ich zaatakuję. Mam nadzieję, że mi nikt ich w tym momencie nie wybije. Spoko. Jeszcze tam 30 energii i będziemy mieli gicior majonez. Spoko, idziemy bić. <clears throat> Znowu dwa zedy. Szybko je pokonamy. Ło, trafiają w nas. Nad krew nam poleciała, no ale to myślę, że nie będzie problemu. O, widzę, ten ma dobrze ustawiony unik. Ło, zostało mu tylko 19 HP. No, chyba nie przeżyje. Tak, dobrze mówiłem. No i nieźle. Doświadczenie 48 i zaraz level. Tak jest. A pójdźmy jeszcze na tego zedziska. Ten zedzik czeka. I chyba jeszcze nam potem zostanie dwóch do pokonania i kończymy powoli odcinek. Okidoki. Nieźle. Tak, sprawdźmy. Ło, malutko zostało nam do levela. Tak, jeszcze dwa zedy tego. O, ktoś chyba chce z nim walczyć. Oj, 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 oj. Ktoś walczy, mam nadzieję, że za karę padnie, że nam zabrał expa. Dobra. Szybko pokonajmy jeszcze tylko jeden Z po drodze. I koniec. Tak, 22 doświadczenia. I wracajmy. Pokonamy już tego Zeda. I to będzie koniec zlecenia. I znowu go kiedyś weźmiemy i znowu zawsze coś można, coś tam w rąsie wpadnie, trochę poekspimy przy okazji. Jakby co możecie pisać w komentarzach pod filmem, gdzie mam expić, gdzie jest dobre ekspowisko, mniej więcej na mój level. Możecie tam dać trochę wskazówek, co mam kupić, jakie EQ, czy coś jakieś tam zmieniać. Z góry dzięki. A ja już powoli wracam, ponieważ zakończyłem misję, zlecenie. <clears throat> Wracamy do Kowala. Wykonałem zlecenie. O, i dostaliśmy level. I trochę złota, spoko, bywaj. No to już możemy wyjść.
I tak, statystyki. Dajmy statystyki, albo nie. W umiejętnościach damy na taran, zobaczymy co, gdzie i jak tam jest z tym taranem. Może dobry jest, może zły, zobaczymy. A w tym momencie statystyki. Zobaczmy, co tam trzeba mieć w statystykach. O, trochę trzeba poekspić, ale okej. Nie wiem, czy na następny odcinek się wyrobię z 13 levelem. Może się uda, zobaczymy. A tak, 4 punkty do dystrybucji. Może teraz w siłę. Spoko. W 30 siła. I może PZ-ów 260 i 270. O. Spoko. A ja się z wami powoli żegnam. Nie zapomnijcie ocenić, skomentować oraz zasubskrybować kanał, jeżeli podoba wam się ta seria lub jakieś inne filmy na moim kanale. No to na razie, ziomale.